Spalony dom oraz budynek gospodarczy w miejscowości Krzewno to efekt burz, jakie dziś po południu przeszły nad powiatem braniewskim. Ponad 50 strażaków walczyło z pożarem, który wybuchł w jednym z gospodarstw w miejscowości Krzewno. Do zdarzenia doszło kilka minut po godzinie 15. Po uderzeniu pioruna zapalił się dach budynku mieszkalnego. Po chwili ogień przeniósł się na przyległy budynek gospodarczy. Pomimo sprawnej akcji strażaków ogień strawił dach budynku mieszkalnego, doszczętnie spłonął również budynek gospodarczy. Akcja gaśnicza trwała około 3 godzin.
Minut po godzinie 15 Powiatowe Stanowisko Kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Braniewie otrzymało zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego. Jak Państwo widzicie, pożar był połączony, bo ten budynek mieszkalny jest połączony z budynkiem gospodarczym, ma być taki kompleks tutaj w miejscowości Krzewno, gmina Braniewo. Z pierwszych informacji wynikało, że pali się budynek mieszkalny. Okazało się, że jednak w chwili już dojazdu pierwszych zastępów Straży Pożarnej, pierwszych wozów Straży Pożarnej, okazało się, że ogniem objęta była cała konstrukcja kompleksu tego budynku, a więc budynku mieszkalnego, budynku gospodarczego.
Czy wiadomo, jakie były okoliczności powstania tego pożaru?
W chwili powstania pożaru nad gminą Braniewo przeszła gwałtowna burza połączona z wyładowaniami atmosferycznymi i na tą chwilę, na chwilę jeszcze trwających działań ratowniczo-gaśniczych, jak Państwo widzicie, bo te działania jeszcze nadal trwają, no, takim podstawowym założeniem, podstawową przyczyną tego pożaru stawiamy na nic innego jak wyładowanie atmosferyczne, a więc uderzenie pioruna. Jeszcze w chwili wyjazdu chociażby zastępów Straży Pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej z jednostki nad samym miastem Braniewem również przeszła gwałtowna burza połączona z intensywnymi opadami atmosferycznymi i gwałtownymi wyładowaniami atmosferycznymi. Te opady deszczu i te warunki, które panowały na drogach podczas dojazdu, a więc poprzewracane drzewa, połamane konary, utrudniały dojazd zastępów na miejsce tutaj pożaru.
Tutaj jako pierwsi przybyli ochotnicy z Żelaznej Góry.
Żelaznej Góry.
Oni tutaj zastali pewne problemy, mianowicie nie mogli się dostać do hydrantów, które podobno były pozamykane.
Jeżeli chodzi o sieć hydrantową na terenie gminy Braniewo, nie znam dokładnie tej sytuacji, która wynikła, o której Pan mówi, odnośnie tego pożaru, aczkolwiek będziemy starali się to wyjaśnić, wspólnie poruszymy ten problem, jeżeli faktycznie są te hydranty pozamykane, to poruszymy ten problem wspólnie z władzami gminy. Pan wójt gminy Braniewo również jest obecny na miejscu tego pożaru, interesuje się losami mieszkańców. Na miejscu pracowali strażacy i pracują strażacy z gminy Braniewo, z jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Braniewie, zastęp Wojskowej Straży Pożarnej, dodatkowo siły i środki, a więc strażacy jednym słowem z terenu powiatu braniewskiego, chociażby gmina Lelkowo, gmina Płoskinia. Wspomagamy, gasimy ze względu na charakter i rozmiar pożaru. No niezbędne było zadysponowanie znacznej ilości tych służb ratowniczych, tak aby w miarę dynamicznie opanować ten pożar.
Ile łącznie jednostek tutaj pracowało przy gaszeniu tego pożaru?
Na chwilę obecną pracowało kilkanaście samochodów Straży Pożarnej, kilkudziesięciu strażaków. To, co Państwo widzicie, Dosyć utrudniony dojazd, bo jedna tylko droga, to powodowało również pewne kłopoty, jeżeli chodzi o skuteczność zaopatrzenia wodnego, a więc tego zasilania w środek gaśniczy, jakim jest woda, bo tutaj gasiliśmy przy wykorzystaniu wody. Strażacy w pierwszej fazie pożaru skorzystali z pobliskiego stawu, pobliskich stawów, bo dwa stawy żeśmy wykorzystali do poboru wody, ale również z inicjatywy strażaków ochotników Żelaznej Góry kilka samochodów dojeżdżało na miejsce tankowania pojazdów do miejscowości Żelazna Góra i tam próbowano pobrać wodę właśnie do celów gaśniczych.
Z tego, co zauważyłem, część tutaj wyposażenia udało się uratować.
Tak, część wyposażenia udało się uratować. Sytuacja była na tyle dynamiczna, że jak mówiłem na wstępie, przyjazd pierwszej jednostki to nic innego jak cały budynek objęty ogniem. Tak naprawdę trudno było opanować tą sytuację. Dopiero przyjazd kilku następnych samochodów gaśniczych i podanie kolejnych prądów wody, kolejnych linii gaśniczych, którymi gasiliśmy ten pożar, spowodowało, że udało się go nam opanować. Nie, ze względu jednak na gwałtowny rozwój pożaru i ten czas, który biegł od chwili zgłoszenia do przyjazdu pierwszych zastępów Straży Pożarnej, no spowodował te zniszczenia, które Państwo widzicie.